Tęskniliście? Bo ja bardzo. Pierwsza burza po wakacjach. No może przed końcem wakacji. Ścigamy się. Mam z pół godzinki, myślę. Ale to już mi wystarczy, bo zestawy mam poszykowane, więc myślę, że ogarnę. A zaraz wam pokażę, będzie takie lanie, że masakra.
Nocka była przepiękna, ale jeszcze nie dziś. Wczoraj wieczorem już Wam nie nagrywałem, bo naprawdę już mocno wiało. W nocy przeszła naprawdę taka dosyć solidna burza. Zdałoby się jeszcze posiedzieć parę godzin za dnia, bo z doświadczenia wiem, że, że ta druga połowa roku jest fajna. Naprawdę to jest ostatni tydzień już tego dobrego, bym powiedział. Moja ekipa pójdzie do szkoły, więc myślę, że te parę godzinek będę mógł urwać i, i do południa sobie tutaj z samego ranka przylecieć. Mocno nie przeciągamy. Jest plan, jest towar, jest czym sypać. Także to tyle tytułem wstępu. Myślę, że niedługo będziemy się widzieć znowu. I co? Życzę dobrego oglądania i do usłyszenia. Piąteczka, cześć. No nie ma co gadać, parę wypraw w tym roku sieknęliśmy z małym. A miesiące nad wodą lecą bardzo szybko. Ale co wam mogę powiedzieć? Przede mną najlepsze chyba dwa miesiące, jakie e, są na Wiśle, czyli wrzesień, październik. Jeszcze czasami, jak jest fajnie, jak jest pogodowo nieźle, to jeszcze można za dnia sobie atakować, robić dzionki w listopadzie. Jakby się bardzo mocno chciało, to też w grudniu, bo zdarzały się też takie historie, że i w grudniu łapałem karpie. Pewnie chodzi ci po głowie zapytać się, czy kolejny sezon na straty.
Człowieku, nawet nie masz pojęcia, jakich pięknych rzeczy w tym sezonie doświadczyłem. Sama ta chęć odkrywania czegoś nowego, podążania za czymś nowym. Kurczę, nawet nie macie pojęcia, jak dużo frajdy mi to dało w tym sezonie. Ale tu jest pięknie, kurczę. No i dzisiaj dzień wolny od łowienia, ale warto wziąć wiaderko kulek, poobserwować trochę tą naturę, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Gdzieś tam może jakiś spław, a zawsze to jakaś tam podpowiedź dla tego wszystkiego naszego wędkarstwa. A może to taki przywilej łowienia na rzece, łowienia w tym miejscu, bycia w tym miejscu, tu i teraz. I każdemu to powtarzam. Jeżeli nie uda mi się w tym roku złowić tutaj ryby, ludzie, świat się nie zawala. W przyszłym roku wracam jeszcze silniejszy, wyciągam wnioski, poprawiam je, wdrażam w życie następny plan i na pełnej petardzie do przodu. Narzekanie, marudzenie tu, w tym miejscu? To w ogóle nie mój styl. Pokora, bracie, i dyscyplina. I mówię ci, będzie dobrze. To jest najpiękniejszy moment tego wszystkiego. Ten mój gałgan, z którym spędziłem masę czasu w tym roku właśnie w tych nowych miejscach. Teraz mamy następną miejscówę. Takie dzikie, niedostępne brzegi, masa trzcin, tego wszystkiego. Kurde, ja się tym jaram, powiem wam, że to mi daje najwięcej frajdy, wiesz. Pasy te trzcin takie po, po dwa metry, tak na dobrą sprawę te brzegi są praktycznie niedostępne. Wiesz, przypływasz sobie na, naprawdę na taki kawał Wisły, której, której nie znasz, wiesz, gdzie jest naprawdę praktycznie w ogóle bardzo mało ludzi. Robisz sobie dziurę, gdzieś tam sypiesz sobie tydzień, dwa, trzy, nieraz, nieraz miesiąc, czekasz na te ryby i to jest, kurczę, przepiękne. Kacper, zobacz, a tutaj to miejsce, jak ci się podoba? No chodź, wyjdź. Ładne też jest. Tylko to drzewo by trzeba było usunąć tutaj stąd. Tutaj to dopiero można by było prawdziwy most zrobić, nie? Płynę siódmy kilometr, wracam do portu. Dzisiaj zrobiłem, myślę, że ze dwadzieścia kilometrów. I od dziesięciu kilometrów płynę na G P S-ie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ekran.
Taka jest Wisła właśnie. Możesz płynąć, wcale nie przesadzę, jak powiem piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia kilometrów i nie będzie praktycznie żadnego, nawet malutkiego stada leszczy. I w ogóle żadnego gatunku ryb, no po prostu. Są odcinki, gdzie ryba w ogóle nie uczęszcza, gdzie się nie zatrzymuje, gdzie mija odcinki. No i są odcinki, gdzie jak znajdziesz ryby i trafisz, to masz szansę jak ostatnimi laty połowić. Ale tak jak wam mówiłem, to są dziesiątki godzin, setki godzin, setki przepłyniętych godzin e, oglądania, analizowania. Mówię wam, że e, Wisła naprawdę wymaga poświęcenia. Są potężne ryby, przepiękne ryby, ale naprawdę trzeba, trzeba na nie bardzo ciężko zapracować. O, pierwsze leszcze dopiero się pokazały, ale sieczka jeszcze. No ale coś tam się zaczyna pokazywać, no. Tutaj trochę leszcza jest. Zobaczcie, jak zapisuje ładnie, ale to są drobne leszcze. Tutaj jest górka, taka jeszcze, znaczy, przepraszam, główka mała, takie pozostałości, ale trochę leszcza tutaj się gromadzi. Także tutaj gdzieś w tym rejonie tu by można było swojego szczęścia upatrywać. Oczywiście to jest drobna ryba, ale to jest jakiś tam drobny prognostyk. Tutaj jest troszeczkę trzcin. Myślę, że tutaj gdzieś można by było spróbować. A tutaj dla odmiany chciałem wam pokazać, jak wygląda stado leszczy znalezione w nurcie, w takim małym korycie. Zobaczcie, jak duże potrafią być stada, jak liczne. Także nie są to jakieś pojedyncze ryby. I tu jest idealny przykład tego, że ryby naprawdę podążają ławicami. Jeżeli się znajdzie, znajdzie takie stado, jest naprawdę bardzo duża szansa, że się połowi tych ryb. A jak jest już całkowity taki przesyt, to spinning w łapę, ze trzy pudełka ze sobą, przynęt różnego typu i jazda na sumki, na sandacze. Taki mały reset głowy sobie robię, zajmuję myśli czymś innym. To się wszystko tam <laughs> w głowie poukłada i tydzień, dwa i z powrotem wracam na te właściwe tory. Plan nowy jakiś tam wdrażam. Do przodu. No i co Wam chcę powiedzieć a propos sandaczy i karpi? Są to gatunki, które pod względem przebywania, wyboru miejsc są bardzo zbliżone do siebie. I e, poszukiwanie drapieżników, poszukiwanie sandaczy czy, czy sumów bardzo dużo daje mi podpowiedzi, które za każdym razem wdrażam w życie przy poszukiwaniu karpi.
No tak jak Wam mówiłem, układamy puzzle i każdy puzzle ma bardzo duże znaczenie, żeby potem się w całość ułożyło i dał go końcowy efekt.
Dawaj, dawaj synek. Nie ma karpi, może na spinning coś złowimy. Czekaj. Czekaj. Dobra. Tylko większa. O. O, na suma. Stara szkoła wędkarstwa. Taki talonik. Ale kurde, mam już go kupę lat. Ale powiem wam, że przepiękny. No i flamer, guma i jazda do przodu. Zero. Uwaga, jeszcze raz. Czekaj. Kiedyś na sumy taka, taka guma dawała mi bardzo dobre rezultaty. To jest stary magot. Nie ma już ich praktycznie w Polsce. Ja mam parę sztuk jeszcze. I jak jest taka lampa, takie słoneczne, bardzo ciepłe dni jak dzisiaj, to, to w samo południe ten magot naprawdę fajnie dawał radę.
Wicki też na dwudziestu pięciu gramach, żeby tam delikatnie mu podbić przynętę, też jest spoko. Też lubię tą gumę. Też parę sumków na nią miałem.
A taka piękna łódeczka leży. A tutaj zatopiona taka jest. Zatopione drzewa, wszystko puste. Nie ma w ogóle ryby. A w dobrych momentach to przy tych drzewach masę sumów, masę, masę karpi gdzieś tam się kręciło, widziałem.
Dużo moich znajomych, którzy łowią tylko i wyłącznie sumy. Bardzo dobre efekty na Wiśle tutaj u nas mają w okresach, kiedy jest ciepło. Na przełomie lipca, na przełomie sierpnia. To są naprawdę mega, mega miesiące do łowienia tych ryb. Natomiast ja od kilku sezonów i z naprawdę fajnymi efektami pływam za sumkiem troszeczkę później. Czyli zaczynam na przełomie początku września, październiku. Lubię takie pogody właśnie, że są upalne takie dzionki, kiedy jest ciepło, kiedy, kiedy to słoneczko naprawdę jeszcze bardzo mocno grzeje. No i muszę Wam powiedzieć, że każdego roku udaje mi się naprawdę taką fajną rybkę wydłubać.
Ryby, tak jak Wam już wspominałem, mają bardzo podobne schematy do ludzi. Sami zobaczcie, jak jest. Te późniejsze miesiące, kiedy już jest tego słoneczka mało, to jeżeli tylko się gdzieś tam pojawi pół godzinki, godzinka okienka pogodowego, to każdy tą buźkę do słoneczka, roletka w górę i żeby złapać. Myślę, że ryby mają bardzo podobnie. Jeżeli tylko zaświeci gdzieś tam, to od razu podchodzą do żerowania, żeby wykorzystać ten moment, żeby później już w tych zimniejszych miesiącach już nie tracić tak dużo tej energii na poszukiwanie.
Ta ryba jest pod nami.
No, jeszcze dokładnie. Na godzinkę popłynęliśmy, żeby obrzucać dwa miejsca. Karpia nam się nie udało złowić, to może sumka złowimy, co mały?
Mhm.
No.
Ty, bo wędkę złamiesz.
No.
Co się dzieje?
Nie ma co mu tak dawać, kurde, nie? Nagrywasz tatę?
Mm.
Silny to jest, skubany. O. O. Nie ma co mu tu się dawać, rozpędzać, co mały?
No. Go już tu było widać.
No, ujdzie prosto. W końcu się zmęczy, co mały?
No. No kiedyś się musi zmęczyć. Jak zwykle zmienia.
Już? Tata.
Tutaj, tutaj, chodź. Tutaj, po, nie podchodź, Kacperku. Tutaj na ziemię. Czy w ogóle? Nagrywa, tak?
Cztery minuty.
No. Ręka już nie boli.
Zacięta walka.
No. Już bąbla puszczę. Uważaj. No. Tutaj pokaż rybę.
O! Jest! No i znowu zanurkował. Już tutaj był, ale... A wędka ci się nie złamie?
Nie wiem. Na razie przechodzi testy pomyślnie. Dobra. Uwaga, teraz wyjdzie rybka. Uważaj, na ryb... Filmuj na rybę. Dobra. No, uwaga. Dobra.
Co się dzieje?
No muszę ci powiedzieć, że silny skubaniec.
Co to jest?
Monstrum z Wisły.
O!
O kur...
Co to było? A ja myślałem, że to będzie mniejsze. Ja myślałem, że to będzie mniejsze.
Że będzie mniejsza ryba. No to jest wiślany olbrzym.
No ale nagroda jest za te wszystkie. Za ten cały rok.
No, masz rację.
Nagroda jest. <laughs> O, ale...
Wiesz co, Kacperku, zrobimy?
Ciężko. Co? Ciężkie to bydle jest.
No.
Po co łódkę odpalasz?
Popłyniemy z nią trochę bliżej brzegu, nie?
A po co?
No, będziemy wiedzieli. Ale jest piękny. A nawet go nie będziemy brali na ręce. Bo jest olbrzym. Dobra. Chodź, dzieciaku, odpocząłeś chwilę.
Co to dzieciak?
No ja na nie tak mówię. Kawał rybska. Nie? Dobra, odpocząłeś, chodź. Dobra. No i chodź tutaj zarazem ze mną. No. O, już łapię powietrze.
No tata, nie,
Oj, piękny widok. Idzie, idzie, plecaczki, tematy. A my
po co biec?
biegną, kurde. Ale to chyba tęskniliście za to szkołą, co?
Po co biec? Mi się nie spieszy do szkoły akurat.
No. Co?